Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na dosyć ekscytujący odcinek dla pewnie części z Was, dlatego że ostatnio dostałam masę pytań o to, czy przetestuję kosmetyki z Lidla, zarówno tę nową serię Fit Your Makeup, która jest produkowana bodajże przez Wibo właśnie dla Lidla, oraz tę prawdopodobnie standardową serię kosmetyków, czyli La Luxe. Także skomponowałam pełny zestaw kosmetyków do całego makijażu. Wydałam na to około 150 zł, zaokrąglając w dół, powiedzmy, że prawie 160, ale pewnie wszystkiego nie wykorzystam, bo na przykład do ust mam aż 3 produkty i nie wiem jeszcze, na co się zdecyduję. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. I zacznę, moi drodzy, od bazy. I mam tutaj Fit Your Makeup, Gym Look, serum i primer do twarzy o działaniu nawilżającym z delikatnym efektem chłodzenia. I to są kosmetyki dedykowane chyba podróżom na siłownię. Ja co prawda dzisiaj na siłownię nie idę, bo mam dzień przerwy, ale jestem ciekawa, jak te kosmetyki się na mojej twarzy utrzymają. Baza ma takie lekko perłowe wykończenie. Jest wodnista, nie ma koloru. Daje delikatnie, naprawdę niesamowicie subtelną poświatę. I faktycznie ma właściwości chłodzące. Kurczę, czuję się tak, jakbym nakładała na twarz taki olejek eukaliptusowy. Ten efekt chłodzenia myślę, że fajnie sprawdzi się, kiedy wrócą do nas ewentualnie upały, bo daje właśnie takie uczucie odświeżenia. Sorry za to czerwone ucho, ale przed chwilą suszyłam włosy i trochę się nagrzało, także potrzebuję chwili, żeby dojść do siebie. Także trochę tej bazy <laughs> nałożę też na ucho. Okej, moi drodzy, możemy przejść do podkładu. Buzia jest lekko lepka, nie czuję, żeby baza wypełniła mi pory, raczej daje taki właśnie lepki film, który prawdopodobnie fajnie mi makijaż utrzyma. I co do podkładu, to już tutaj mam coś innego, czyli właśnie tę serię La Luxe Magical Matte w kolorze 20 Ivory i to ma być Long Lasting Makeup SPF 10. Wzięłam taki no nie najjaśniejszy, bo jednak resztki samopalacza are back in game, <laughs> jak co roku. W każdym razie nałożę odrobinkę podkładu. Trochę mnie ostatnio wysypało, bo zaczęłam chodzić na siłownię, a że mam siłownię w centrum, to nie jeżdżę tam samochodem, tylko autobusem, bo jest mi wygodniej. No a w autobusach obowiązują maseczki, także ponosiłam trochę maseczkę i już tutaj wszędzie na linii właśnie maseczki pojawiają mi się jakieś dziwne niespodzianki i nie wiem, jak z tym walczyć. Współczuję wszystkim, którzy muszą nosić maseczki w pracy na co dzień przez kilka, kilkanaście godzin. Wracając do podkładu, muszę go teraz rozdystrybuować na całej mojej facjacie. Robię to palcem środkowym, ale zbieżność palców jest przypadkowa. I zaczynam wklepywać gąbeczką, akurat dzisiaj Real Techniques.
Podkład ma ładny kolor. Co do krycia widzę, że raczej jest średnie. To nie jest krycie max. Pochłania je jeszcze gąbeczka naturalnie, także na tej ilości chyba się nie skończy. Na pewno muszę dołożyć, bo nie starczyło mi tego podkładu na czoło. Trochę nałożę też na szyję, żeby wszystko było spójne. I ewentualnie jeszcze doklepię cienką warstwę w miejscach, w których przebijają moje zaczerwienienia. Myślę, że resztę tych gagatków będę już kryć punktowo korektorem, także nimi na razie się zupełnie nie przejmuję. Kolorystycznie fajnie mi się ten podkład zgrywa, także nie widzę, żeby ciemniał. Nie jest też zbyt żółty, ani pomarańczowy, ma taki naprawdę sympatyczny kolor. No ale krycie, powiedziałabym, jest lekkie w kierunku średniego, z mocnym na pewno nie ma zbyt wiele wspólnego. Przechodzimy dalej do korektora i tak będziemy na zmianę, <laughs> mam wrażenie, używać tych serii kosmetyków, ponieważ teraz użyję Fit Your Makeup w kolorze Vanilla 01. Nie mogłam znaleźć 02, także będę się posiłkować najjaśniejszym prawdopodobnie. I muszę Wam przyznać, że byłam w 4 Lidlach i w każdym z Lidlów były te kosmetyki La Luxe, ale tylko w jednym udało mi się znaleźć te Fit Your Makeup. Nie wiem, może w jakichś kiepskich Lidlach byłam. Ja generalnie nie jestem raczej klientką tego sklepu. Wolę Biedrę, <laughs> bo mam ją po prostu bliżej domu. Także nawet nie wiem, które sklepy lidlowskie w Warszawie są dobrze zaopatrzone. Także troszkę się zjeździłam i to jeszcze z Gabrysią, także no miałyśmy przygody. Nakładam, tak jak widzicie, korektor w takich strategicznych miejscach. Trochę też się skupię na tych niedoskonałościach i to jest kryjący korektor do twarzy z formułą Long Lasting. Kolejny produkt Long Lasting, także tego dzisiaj oczekujemy. No krycie tego korektora też powiedziałabym, że jest troszkę lepsze niż tego podkładu, ale szału to to nie robi. Chociaż może na lato to jest akurat okej. No ja mam teraz trochę większe wymagania przez te niedoskonałości na twarzy. No i zasinienia pod oczami. Zwykle lubię neutralizować trochę bardziej brzoskwiniowym, nieco ciemniejszym korektorem. Także no tutaj nie będę usatysfakcjonowana w 100% raczej, tego jestem pewna. Natomiast jeśli chodzi o niedoskonałości, to spróbuję właśnie ten korektor wklepać palcem, a nie gąbeczką, ale nawet to za bardzo tutaj nie pomaga. Będę musiała nałożyć jeszcze trzecią warstwę, tak żeby przykryć te przebijające niedoskonałości po prostu. Wiecie co? Doklepię na te niedoskonałości jeszcze odrobinę samego podkładu, bo mam wrażenie, że on lepiej się tutaj trzyma. Okej, moi drodzy, korektor i podkład przyklepane, także czas to wszystko utrwalić i użyję pudru Fit Your Makeup, takiego transparentnego, czyli setting powder, transparentny, delikatny puder utrwalający z kolagenem. Zobaczymy, czy przede wszystkim nie będzie mnie wybielał. Nie był jakoś super zabezpieczony, bo wszędzie tutaj jest puder, a ja go jeszcze nie otwierałam.
Jest dosyć taki lotny, więc radzę nie oddychać zbyt intensywnie w trakcie jego aplikacji, bo czuć. Boję się, że on mnie będzie wybielał, bo już widzę w podglądzie jakieś takie jasne łaty. A jak widzicie, używam pędzelka wcale nie najmniejszego z najmniejszych. I trochę już mnie niepokoją te białe łaty na twarzy. No, już się zaczyna psucie mi humoru. Dobra, moi drodzy, ja nie będę utrwalać tego makijażu jakoś wybitnie mocno, dlatego że no, ten puder chyba nie jest najszczęśliwszy na świecie. Wybiela. Później zrobię sobie zdjęcie z flashem i zobaczymy, jak to jest. Nałożę go trochę jeszcze pod oczy, ale też taką cienką mgiełką. Uwierzcie mi, że ja wcale tego pudru tutaj nie nadużywam. A mimo wszystko wydaje mi się, że świecę się w niektórych miejscach na biało. Mniejsza z tym, przejdźmy już do konturowania twarzy i mam tutaj trochę podejrzany produkt. Obawiam się, że on nie będzie dla mnie doskonały. A to dlatego, że to jest mega mocno zaklejone. La Luxe Anti-Shine Complex Bronzing Powder. Dlatego, że tak jak widzicie, ten bronzer jest mega ciepły. I obawiam się, że to może być gwóźdź do trumny, jeśli chodzi o makijaż twarzy, ale postaram się to zrobić najsubtelniej jak się da. Wezmę zatem dosyć duży pędzel, taki pędzel Blended Blusher Pro 130 i tak naprawdę subtelną mgiełką, czyli połową albo 1/3 tego, co miałam przed chwilą na pędzlu. Nałożę ten przepiękny puder brązujący na moją twarz, taką właśnie niewielką ilością. I zobaczymy, może coś z tego będzie. Akurat ten bronzer będzie pasował mi do bluzki, takiej właśnie w kolorze brązu ciepłego, kojarzącego się nie powiem z czym. Chyba nie będzie najgorzej. Plusy są takie, że jest aksamitny i nie robi plam. I daje się budować. I wygląda to jeszcze ok. Myślę, że na bardziej opalonych karnacjach niż moje, co nie jest trudne, będzie wyglądał całkiem ok, ale raczej do opalania twarzy, nie do konturowania. Trochę też nałożę na ucho i na szyję, żeby to wszystko było względnie spójne. I trochę się zrobiłam pomarańczowa, to użyję tego rozjaśniacza i nałożę go tutaj pod konturowaniem. I w ogóle też na to konturowanie, żeby to trochę rozjaśnić i uspójnić tutaj. Ok, powiedzmy, że jest to już względnie uspójnione, także przejdźmy dalej, bo jest co testować. Użyję różu Fit Your Makeup i to jest cień do powiek i róż do policzków z mikroalgami, produkt 2 w 1. I jeśli chodzi o ten róż, to prezentuje się w ten sposób. Jest taki lekko opalizujący. Na pierwszy rzut oka podoba mi się, ale wszystko zależy od tego, ile tej perły tutaj właściwie jest, czy więcej jest pigmentu, czy perły. Wolałabym, żeby tego pigmentu jednak było więcej niż rozświetlenia, a już widzę, że chyba więcej tutaj tego złota.
niż różu. Więc co kto lubi. Ja, jeśli chodzi o róże, wolę, kiedy one nie są aż tak mocno rozświetlające, bo od rozświetlania mam zwykle rozświetlacze. Ale jeżeli nie lubicie rozświetlaczy, a chcecie się trochę błyszczeć, albo nie chcecie używać dwóch produktów, no to myślę, że róż zrobi Wam robotę. Widzę, że lubi podkreślać niedoskonałości, które mi się tutaj zrobiły ostatnio. No też ten podkład nie ma właściwości wygładzających, bo ja wszystkie moje pory widzę. Zwykle na tym etapie, bezpośrednio po przypudrowaniu moje pory byłyby praktycznie niewidoczne, a w tym momencie ja jestem w stanie wszystkie je policzyć. Ok, zaaplikowałam róż i muszę powiedzieć, że to nie jest produkt moich marzeń. Jak na róż dla mnie jest zbyt mało różowy, za bardzo rozświetlający. Ale przejdźmy już dalej, bo chcę przetestować rozświetlacz, to jest Fit Your Makeup i to jest rozświetlacz do twarzy z mikroalgami. Dosyć złoty, mam nadzieję, że nie będzie się odcinał. I taki jak na rozświetlacz to raczej matowy, przynajmniej w opakowaniu. Raczej to nie jest rozświetlacz z tych, które widać z kosmosu. W każdym razie na co dzień, czy tak jak tutaj sugeruje producent, na siłownię po nazwie tych produktów, czyli Gym Look, no to na siłkę można się jeszcze tak zmalować. Chociaż w dobie, wiecie, tych maseczek i tego wszystkiego, to już Wam nie polecam chodzenia w makijażu na siłownię, bo no to jest kolejne obciążenie cery niepotrzebne. Ok, rozświetlacz mi się podoba. Myślę, że to będzie jeden z produktów, który odłożę sobie i będę do niego wracać właśnie w takim szybkim makijażu, bo prezentuje się poprawnie, nie jest też zbyt intensywny. No, jest taki, powiedzmy, fajny na co dzień. I teraz myślę, że możemy już spokojnie przejść do makijażu oczu. I mam tutaj, słuchajcie, La Luxe Eyeshadow Base 24 godziny, czyli bazę pod cienie. Dzisiaj wyjątkowo użyję bazy innej niż P. Louise. Widzę, że baza ma kolor, co mnie nawet cieszy, bo wyrówna mi tutaj jakieś, wiecie, żyłki fioletowe i zaczerwienienia, a właściwie zaróżowienie powieki. Jeśli chodzi o cienie, jakie będę testować, to jest to La Luxe cienie do powiek w kolorze 06, czyli taka czwóreczka. Nie jest to nic specjalnego, ale wzięłam dlatego, że jest beż, jest coś ciemniejszego, jest coś takiego, co można ewentualnie nałożyć na całą powiekę, więc coś tutaj uda mi się zmajstrować. Także zbliżę Was do siebie i przejdziemy do cieniowania. I makijaż rozpocznę oczywiście od beżu, który jest chyba raczej satynowy, ma w sobie jakąś drobinę, tak, on się błyszczy, już to widzę. No ale zobaczymy, nie skreślam tych cieni na starcie, bo może mnie zaskoczy pozytywnie na przykład ten matowy brąz. I tak jak wspomniałam, sprawdzimy, czy zaskoczy mnie właśnie ten brąz. On jest dosyć chłodny, mam nadzieję, że nie będzie wyglądał jak siniak na powiece. Tak, on ma w sobie takie trochę wręcz błotne, zielonkawe tony.
Co do brązu, to ta pigmentacja, powiedziałabym, taka średnia, ale da się rozcierać, przynajmniej na razie. Jest to dosyć aksamitne, nie osypuje się. Ok, powiedzmy, że taka podstawa mojego cieniowania jest już gotowa, także teraz użyję tego nieco bardziej błyszczącego cienia brązowego, brązowo-siwego i nałożę na całą powiekę. Tak, on wygląda wręcz tak szaro-zielonkawo. No powiem Wam, że to nie jest paletka do jakkolwiek bardziej zaawansowanej zabawy cieniami. Myślę, że jakbym miała ją kupić tak po prostu dla siebie, to nie zdecydowałabym się, gdybym wiedziała, z czym mam tutaj do czynienia. Bo jest nie dość, że w kolorystyce taka nijaka, chłodna, wręcz błotnista, no to jeszcze jakość tych cieni jest, powiedzmy, poprawna, ale szału to tutaj nie ma. Użyję jeszcze tego najciemniejszego cienia z lekką perłą i przyciemnię tutaj zewnętrzny kącik. Myślę, że przy samej linii rzęs zrobię kreskę eyelinerem. Tutaj mam taki eyeliner La Luxe Liquid Precision Eyeliner Long Lasting Effect Eyeliner w kałamarzu. No przyznam Wam, że ten eyeliner jest na tyle rzadki, że ja się boję wyciągać jaskółkę, więc nawet jakbym chciała, no to dzisiaj tego po prostu nie zrobię. Także zakończyłam tak naprawdę kreskę przy samej linii rzęs, tak żeby móc swobodnie teraz dokleić sztuczne, ale zanim przejdę właśnie do sztucznych rzęs, to najpierw wytuszujemy rzęsy tuszem La Luxe i to jest All in One Maxi Lashes Volume Length Curl Effect Mascara. Zobaczymy, ile uda mi się z tej maskary wydusić. Szczoteczkę ma taką całkiem fajną, obiecującą, więc zobaczymy, czy to będzie gwiazda dzisiejszego programu, czy jednak nie. No maskara jest bardzo delikatna, raczej krzywdy nie robi, nie skleja, nie robi pająków, ale no też bardzo subtelnie podkreśla te rzęsy. Akurat nie przeszkadza mi to, bo i tak planuję przykleić sztuczny, ale gdybym miała używać jej solo, no to czegoś by mi tutaj brakowało. Ok, moi drodzy, dokleiłam też sztuczne rzęsy poza kamerą, oczywiście Wispies z Ardell Studio Effects, czyli moje ulubione rzęsy ever. I docisnę je jeszcze delikatnie. Makijaż dzięki tym rzęsom, powiem Wam, że nawet się obronił. Także teraz już ze spokojem ducha mogę oddalić Was od siebie i przejdziemy do makijażu ust. A jeśli chodzi o usta, to mam tutaj aż trzy produkty i na coś będę musiała się zdecydować, dlatego że mam po pierwsze taką pomadkę Creamy Matte z La Luxe w odcieniu 504. No tak bezpiecznie wybrałam, bo nie wiedziałam, co powstanie mi na oczach. Dodatkowo ewentualnie sparuję to z tym błyszczykiem też La Luxe w kolorze 13.
Ale mam też coś nieco bardziej zdecydowanego z serii Fit Your Makeup i to jest błyszczyk do ust na bazie wody w kolorze chyba 03. W każdym razie zaaplikuję chyba właśnie ten kolor, bo makijaż oczu jest bardzo subtelny, więc nie chcę, wiecie, dzisiaj skończyć z naprawdę niesamowicie delikatnym makijażem. Chcę dodać mu odrobinę pazura. Mam nadzieję, że dzięki temu błyszczykowi mi się to uda. Także aplikuję i faktycznie jest mega wodnisty. Bardzo przyjemna konsystencja i też zapach i smak taki cukierkowy. Makijaż jest już prawie gotowy. Pozwólcie, że utrwalę go mgiełką Fit Your Makeup Fixing Spray do twarzy z delikatnym efektem chłodzenia. Wow! Kolejny produkt z efektem chłodzenia. Lubię to. Także zaczynam. I bardzo fajna, przyjemna, drobna mgiełka. No powiem Wam, że do tej mgiełki na pewno będę wracać, bo daje właśnie takie bardzo przyjemne uczucie chłodzenia. Ok, moi drodzy, także pora na pierwsze podsumowanie. Mamy godzinę 15:12 i myślę, że pokażę się Wam za jakieś 7-8 godzin z ostatecznym podsumowaniem. Zobaczymy, jak to wszystko się utrzyma. No i cóż, zaczynając od podsumowania poszczególnych kosmetyków. Baza bardzo fajna, jednak oprócz tego uczucia chłodzenia i lepkości nie daje zbyt wiele. Natomiast spróbuję połączyć ją z jakimś ulubionym podkładem, który ma właściwości lekko wypełniające pory i może wtedy sprawdzi mi się jeszcze lepiej, bo to uczucie chłodzenia naprawdę jest niesamowicie ciekawe i choćby z tego względu warto te kosmetyki posiadać. Jeśli zaś chodzi o podkład, to to krycie nie było jakieś fenomenalne, muszę Wam przyznać szczerze. Mam nadzieję, że dobrze się utrzyma, bo to jest tutaj napisane na opakowaniu Long Lasting Makeup, także tego oczekuję. Jeśli zaś chodzi o korektor, krycie też nie najmocniejsze, ale jestem w stanie zrozumieć, że akurat ta seria Gym Look jest skierowana do osób, które chcą się, tak wiecie, bardzo subtelnie pomalować, wyglądać jak właściwie niepomalowane, także myślę, że jak uda mi się pozbyć tych gagatków, to spokojnie będę tego korektora używać, tak wiecie, żeby wklepać odrobinę pod oczy, na przykład jak biegnę na siłkę. Jeśli chodzi o ten oto puder, to ja sobie zrobię zdjęcie z flashem, chyba w tym momencie właśnie. No nie ma dramatu, moi drodzy. Troszkę jestem tutaj wybielona, ale obawiałam się, że będzie gorzej. To wybielenie jest bardzo subtelne, powiedziałabym, także można zaryzykować i nakładać ten puder taką naprawdę subtelną mgiełką na całej twarzy.
Punktowo w większych ilościach nie odważyłabym się. Jeśli chodzi o róż, to trochę nie moja bajka, ale myślę, że mogę go polecić, jeżeli lubicie rozświetlające róże. Rozświetlacz subtelny, ok, na co dzień, na siłkę. Też approved. Co do tego duo rozjaśniacza i bronzera, tak to nazwijmy, no to bronzer dla mnie za ciepły, ale jeszcze to się tutaj obroniło. Niejednokrotnie testowałam bronzery lepiej rokujące, które ostatecznie na mojej twarzy <laughs> wyglądały gorzej niż to, także nie jest źle. Ten rozjaśniacz praktycznie nie rozjaśnia, także tutaj już powiedziałabym, że bardziej mi rozjaśnił ten puder. Co do palety cieni, to taki naprawdę przeciętniak. No jeżeli na przykład, nie wiem, pojechałyście nad morze czy w inne miejsce urlopowe i zapomniałyście cieni i musicie sobie coś kupić i akurat jesteście w Lidlu, no to możecie wziąć tę paletkę po prostu od tak, żeby czymkolwiek móc te powieki pomalować, ale no raczej nie zrobiło to na mnie jakiegoś fenomenalnego wrażenia, powiem Wam szczerze. Raczej bym tej paletki nigdy w życiu nie kupiła na własne potrzeby. Co do makijażu ust, to chyba to jest najmocniejszy zawodnik, bo ten błyszczyk naprawdę prezentuje się bosko. Mam wrażenie, że jeszcze dodatkowo powiększa te usta przez ten efekt lustra, odbicia wody. Także wow. I jeszcze dodatkowo przyjemnie się go nosi, bo ma miły smak, nie lepi się, także moje wargi mi się tutaj nie łączą w trakcie mówienia, nie przełazi na zęby, nie rozlewa się, mimo tego, że ma taką wodnistą konsystencję. Także super. Jeszcze dodatkowo będziecie spokojnie w stanie go nałożyć, nawet jadąc, nie wiem, nie mając żadnego lusterka, jadąc oczywiście jako pasażer samochodem i będąc narażonym na jakieś drgania, to tak czy siak jesteście w stanie nałożyć go w satysfakcjonujący Was sposób. Co do bazy pod cienie, no to w połączeniu z tymi cieniami jakoś to dało radę, nie było plam, nic mi tutaj nie smużyło, nie zrobiło się ciacho, ale zobaczymy, jak to się utrzyma ostatecznie po kilku godzinach. Tusz do rzęs też przeciętniak, bardzo delikatny, spoko pod przyklejanie sztucznych, ale tak na co dzień raczej bez efektu wow. Mgiełka bardzo fajna, póki co approved. Także, moi drodzy, zobaczymy się za kilka godzin z ostatecznym podsumowaniem, wtedy będę Wam w stanie powiedzieć no, jeszcze więcej, wiadomo. Także trzymajcie się ciepło, widzimy się za chwilkę, pa! Dobra, moi drodzy, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu. Mamy godzinę 22:53. Makijaż skończyłam jakoś chyba po godzinie 15. Jeśli chodzi o to, jak prezentuje się w tym momencie moja twarz, to już biorę sobie tutaj lusterko i Wam wszystko opowiadam. Powiem Wam, że bardzo ładnie się to wszystko utrzymało, zdecydowanie lepiej niż się tego spodziewałam. Podkład zebrał mi się tak naprawdę tylko w mojej lewej zmarszczce, czyli tej trochę głębszej, ale na pozostałej twarzy naprawdę wygląda to bardzo solidnie, nic się nie ściastkowało. Jedyny mój zarzut, jeśli chodzi o makijaż twarzy, to fakt, że moje pory są dosyć mocno widoczne.
No ale dzisiaj niestety żaden z tych kosmetyków nie poradził sobie z moimi porami już na samym początku. Jeśli chodzi o cienie, to słuchajcie, też tutaj nic się nie zebrało. Może troszeczkę bardziej się wyświeciły i ten mat brązowy już nie jest takim matem. I powieki się właśnie tak lekko przetłuściły, ale nic się nie zaczęło zbierać, nic się nie zgrudkowało, więc no nadal wygląda to naprawdę przyzwoicie. Bardzo podobał mi się ten błyszczyk do ust, wzięłam go ze sobą i dokładałam w ciągu dnia i na pewno będę do niego wracać. Serdecznie Wam go polecam, bo daje przepiękny efekt, naprawdę coś rewelacyjnego. Generalnie myślę, że mogę powiedzieć, że makijaż wygląda bardzo solidnie, jak na kosmetyki z Lidla to nie spodziewałam się takiej jakości, ale też przypominam, że wydałam na nie 150 zł, więc no wcale to nie jest aż tak mało. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Dajcie mi znać, czy testowaliście któryś z produktów, które Wam dzisiaj pokazałam. Jakie są Wasze wrażenia? I może macie jeszcze jakieś ciekawe marki, takie nieznane, nietypowe, które mogłabym dla Was przetestować. Dajcie mi znać. Dzięki serdeczne, widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Buziaczki, ściskam Was mocno. Pa, pa.